Domes the producer.
Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie
Narkopokolenie, puste łby, zero ambicji. Tępe pizdy rzucają tematem, by mieć nowe cycki. Na stole zamiast przekąsek leżą zwitki. Zamiast robić coś dla siebie, walą coraz dłuższe sznitki. Wezmą całą rękę, gdy dasz im palec. Coraz więcej tutaj umysłowych kalek. Równowagę trzeba znaleźć w młodości, szaleć. Lecz nie zatracaj się w tym gównie, podaj dalej. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Czasem można sobie użyć, nie kończ na glebie. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Wszystko jest dla ludzi, ale biegnij przed siebie. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Czasem można sobie użyć, nie kończ na glebie. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Jeden z drugim na obiad zarzuca benzo. Z zazdrością będą patrzeć, jak zamówię nowe Kenzo. Przez narkoszalet wiele razy serce pękło. Kończą na zasiłkach lub specjalistyczną rentą. Pogrzane zwoje, rozjebane zęby. Pamiętaj, młodziak, że droga nie idzie tędy. Na mocnej fazie ciężko powstrzymać zapędy. Po 30 już nie powiesz, że to młodości błędy. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Czasem można sobie użyć, nie kończ na glebie. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Wszystko jest dla ludzi, ale biegnij przed siebie. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Czasem można sobie użyć, nie kończ na glebie. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Bez wiagry nie dasz rady, rozjebany aż do kości. Zwykły seks już nie daje przyjemności. Nie szukaj tutaj zwady, nie będzie tu litości. Nie będę tutaj kłamać o pana jego mości. Odklejki, schizy, paranoja. Widzisz rzeczy, których nie łapie głowa moja. Odklejki, schizy, paranoja. Siedzisz wciąż u starych, a mógłbyś iść do woja. Wykrzywiona morda, tracisz ze światem kontakt. Kurewskie uzależnienie, z życiem zrywasz kontrakt. Rozpalona twoja głowa, gdy łapiesz nowy kontakt. Dreszcze, mrowienie, jakbyś wsadził palec w kontakt. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Czasem można sobie użyć, nie kończ na glebie. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Wszystko jest dla ludzi, ale biegnij przed siebie. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz. Czasem można sobie użyć, nie kończ na glebie. Brać trzeba umieć, jak nie umiesz, to nie bierz.